Jak to jest z tym noszeniem na plecach, od kiedy można nosić, od kiedy warto i w czym w ogóle nosić, na jakim etapie naszego noszenia dziecka. To jest bardzo ciekawy materiał, posłuchajcie dalej. Cześć, ja nazywam się Monika Osińska - Żabka i dzisiaj chciałabym parę słów Wam powiedzieć o tym, od kiedy można nosić dziecko na plecach i dlaczego trzeba to od kiedy uwarunkować jeszcze od tego, w czym nosić. Dlatego, że ogólnie, jeżeli mówimy o noszeniu w chuście, to mówimy, że możemy nosić na plecach dziecko od urodzenia. I jest to oczywiście prawda. Jak słuchaliście wcześniejszych jakichś moich materiałów, to wiecie też, że ja nie do końca i każdemu rekomenduję noszenie dziecka na plecach od urodzenia. Komu w takim razie rekomenduję? Przede wszystkim doświadczonym rodzicom, którzy potrafią wiązać plecak z noworodkiem, którzy czują się z tym pewnie i mają taką potrzebę. Dlaczego to trzecie jest jeszcze bardzo istotne? Dlatego, że dziecko bardziej na etapie noworodkowym potrzebuje przytulać się do nas z przodu, aniżeli na plecach, ale czasami nasza potrzeba bardziej skłania nas do tego, żeby to dziecko układać na plecach. I co jest bardzo istotne, zaznaczam tutaj o noszeniu w chuście, dlatego że jeżeli nosimy noworodka, musimy tego noworodka osadzić bardzo wysoko na plecach. I jest to możliwe właśnie w chuście. Nie do końca widziałabym układanie takiego noworodka w nosidełku tak wysoko, bo po prostu byłoby to i dla nas niewygodne, i dla dziecka niewygodne. Więc dlatego jeżeli nosimy dziecko od noworodka, to zakładając te trzy rzeczy, czyli potrafimy, czujemy się z tym pewnie i mamy taką potrzebę, to możemy nosić od noworodka. W takim razie co dalej? Jaki następny etap? Ja następny etap widziałabym, kiedy dziecko stabilnie trzyma głowę, ale znowu nadal jedynie w chuście. Dlaczego? Dlatego, że noszenie dziecka, które stabilnie trzyma głowę, to jest nadal malutkie dziecko i nadal musimy osadzać go bardzo wysoko. I nadal to dziecko bardzo potrzebuje naszej bliskości, bardzo potrzebuje regulować się do nas, czyli ta regulacja przez przywieranie, o której niejednokrotnie już mówiłam, to jest właśnie przytulanie się do rodzica z przodu. Ale znowu, te trzy rzeczy, o których mówiłam przy noworodku, nadal mają znaczenie, ale tu już jest troszkę większa swoboda, jeśli chodzi o pracę z dzieckiem na plecach i nawet mniej doświadczeni, ale jednak pewni swoich umiejętności rodzice potrafią to robić właśnie już z takim dzieckiem stabilnie trzymającym głowę. To jest etap drugi. Etap trzeci. I tu już wchodzimy w taki etap, kiedy może pojawić się nosidełko, Ale jeszcze z pewnymi uwarunkowaniami. Etap trzeci to jest dziecko takie, które jest już dzieckiem bardzo ciekawym, które jest już dzieckiem, które chce eksplorować mocno świat, zwłaszcza kiedy wychodzimy gdzieś, gdzie ta ciekawość świata jest większa, czyli gdzieś idziemy w plener, gdzieś idziemy na jakieś spacery i ten ciekawski maluch nie za bardzo chce nosić się już tyłem do świata i chcemy mu trochę ten świat pokazać. I wtedy przesadzenie takiego dziecka na plecy jest bardzo korzystne i dla dziecka, i dla rodzica. I mówimy tutaj o wieku gdzieś około 7, 8, 9 miesięcy. I to już jest też maluch, którego niska mama spokojnie może wkładać do nosidełka, bo wystarczy nosidełko zapiąć stosunkowo wysoko, żeby dziecko miało widoczność ponad ramieniem rodzica. I mówię, jest to już wykonalne i jest to już przyjemne zarówno dla dziecka, jak i dla rodzica i to noszenie jest takie, mówię, odkrywcze dla dziecka. To jest bardzo istotne. Jednak zwracam Wam jeszcze uwagę na to, że jeżeli nosi na przykład wysoki tata, któremu maluch będzie się całkowicie chował za plecami, to maluch po prostu będzie się denerwował, no bo hello, no ja tutaj chciałem sobie oglądać świat, a tutaj tato, kurde, oglądam twoje plecy, nie? Więc znowu albo mocno podnosimy pas biodrowy w nosidełku, albo nadal trzymamy się chusty, bo w chuście tutaj mamy większą swobodę ułożenia dziecka, jeśli chodzi o wysokość jego ułożenia. Po prostu modelujemy tą wysokością na naszych plecach. Znowu kłaniają się umiejętności, ale da się to zrobić i nie ma z tym większego problemu. Ale kiedy wchodzi ten moment, kiedy noszenie dziecka na plecach to jest must have i to jest obowiązkowe, zwłaszcza dla małych i drobnych mam, z naciskiem na drobnych, no kiedy wasze dziecko ma już około roku, kiedy wasze dziecko jest już całkiem pokaźnym bobasem zmierzającym ku 10 kilogramom i więcej, no to to noszenie na plecach staje się już w tym momencie takim, no powiedzmy sobie szczerze, no musem o mało co, ponieważ nasz kręgosłup ma pewną ograniczoną wytrzymałość. To jest raz, a dwa, no to dziecko już też tą ciekawość ma naprawdę sporą i najzwyczajniej w świecie nie za bardzo chce nosić się z przodu, więc dajmy mu tą możliwość. Tu szczególnie zwracam Wam jeszcze uwagę na bardzo, co mnie bardzo cieszy, na Wasze wyjścia na przykład w góry z dzieckiem. Szczególnie zwracam uwagę na góry, dlatego że przy spacerach na równym terenie, na terenie, gdzie nasza równowaga niespecjalnie jest zachwiana, nie ma tutaj takiego znaczenia. Natomiast kiedy idziemy z dzieckiem w góry i nasz balans ciała jest bardzo istotny, czyli my musimy dość dobrze balansować naszym ciałem i dzieckiem, które jest do nas przytulone, żeby utrzymać równowagę, żeby bezpiecznie schodzić, bezpiecznie wchodzić na Przy różnicach wysokości. I wtedy znacznie łatwiej ten balans jest sobie ustawiać, jeżeli mamy obciążenie na plecach. No właśnie, plecaki nosimy na plecach właśnie dlatego, że łatwiej nam balansować wtedy ciałem. I to samo jest z dziećmi, jeśli idziecie z nimi w góry i mówię, dziecko jest gabarytowo już na tyle duże, że będzie spokojnie, fajnie się nam układało na plecach, jak najbardziej nośmy je na plecach właśnie ze względów bezpieczeństwa i ze względu na to właśnie, żeby no też nie dociążać swojego kręgosłupa, nie dobijać swojego kręgosłupa właśnie tym, że jeśli nosimy dziecko z przodu, no to dużo więcej sił i wkładu naszej fizycznej pracy musimy włożyć w to, żeby zbalansować i ustawić sobie środek ciężkości w takiej bezpiecznej formie. Bardzo Wam na to zwracam uwagę. Mam nadzieję, że te etapy, o których mówiłam, czyli wtedy, kiedy maluch, mamy noworodka, mamy dziecko samodzielnie trzymające głowę, mamy takie dziecko, które już no powiedzmy siada, ale to jest takie względne i takiego chodzącego malucha. I na tych różnych etapach różnie używamy chusty czy nosidełka. Pierwsze dwa, jeśli chodzi o plecy, to jest tylko chusta. Na trzecim etapie pojawia się nosidło, a na czwartym to noszenie na plecach to już jest must have, niezależnie od tego, czy nosimy w chuście, czy w nosidełku. Mam nadzieję, że ten film sporo wniesie w Wasze noszenie na plecach i przede wszystkim da Wam trochę więcej swobody w tym noszeniu. Ja bardzo Was do tego zachęcam. Ja uwielbiałam noszenie na plecach. Moje dziecko jakkolwiek z przodu, no to tak do pewnego czasu było ok, ale na plecach dopiero odkryłyśmy cały ten fun, całą tą radość. Mam nadzieję, że Wam też to pomoże i do zobaczenia w kolejnych materiałach.